Dzień dobry Państwu po raz kolejny. Tym razem zaprezentuję kolejne elementy Enfocus Switcha, ale tym razem ze współpracą z bazą danych. Proszę Państwa, mamy zrealizowany bardzo konkretny przykład, który kiedyś żeśmy wykonywali dla jednego z naszych klientów, który jest producentem tapet. Zlecenia przez tego klienta pozyskiwane są przy pomocy sklepu internetowego. Tenże sklep internetowy przesyła do naszego systemu obrazek, który jest obrazkiem oryginalnym i to może być albo JPEG, albo jakiś PDF oraz przesyła nam prewkę, która jest elementem kadrowania klienta, ponieważ klient z bazy danych obrazków, które są dla niego dostępne, może chcieć wybrać sobie wybrany fragment. Nasz system, czy zadaniem naszego systemu jest otworzyć oryginalny obraz, wykadrować go do tego kadru, który wybierze sobie klient oraz przygotować taki obraz do tego, żeby można było go wydrukować jako tapeta, czyli musi mieć oczywiście określoną wielkość. Oprócz tego klient generuje specjalne etykiety, na których znajduje się komplet informacji potrzebnych do tego, żeby takie tapety konfekcjonować, wysyłać i wykonywać wszystkie takie operacje logistyczne, które są potrzebne. Do tego, żeby cały ten system działał, oczywiście potrzebna jest baza danych. Ta baza danych napisana jest w MySQL-u i zawiera szereg potrzebnych informacji do tego, żeby można było wyprodukować takie zlecenie. Wewnątrz tej bazy danych mamy oczywiście zapisane wszystkie parametry, przy pomocy których możemy wykadrować dany obraz, a więc te wszystkie informacje znajdują się w bazie danych. Jak wygląda to z punktu widzenia switcha? Otóż, proszę Państwa, switch skonstruowany jest w ten sposób, że od czasu do czasu generuje coś w rodzaju takiego pliku tymczasowego, który wysyła zapytanie do bazy danych, czy pojawił się tam jakiś nowy rekord. Jeśli w tej bazie danych pojawił się jakiś nowy rekord, który został zapamiętany wraz ze statusem new, czyli do naszej bazy danych wskoczy nam zlecenie, które będzie zleceniem nowym. Oczywiście to, czy ono jest zleceniem nowym, czy innym, to jest jakiś kolejny element systemu, który możemy sobie umieścić czy to na stronie internetowej, czy w naszej bazie danych. My w każdym bądź razie przy pomocy naszej automatyzacji nasłuchujemy, czy w bazie danych pojawiły się jakieś nowe rekordy. Jeśli pojawił się taki nowy rekord ze statusem new, wówczas my go jakby zasysamy do naszego systemu i z odpowiednimi parametrami zaczynamy go przeliczać. W tymże systemie oczywiście mamy stworzone różnego rodzaju elementy przy pomocy konkretnych konektorów Callasa, które komunikują się z tą naszą bazą danych. Mamy napisany skrypt, przy pomocy którego ściągamy pliki ze wskazanej lokalizacji. Mamy stworzoną całą pełną automatyzację przy pomocy Pitstop Serwera, który zajmuje się kadrowaniem, oraz mamy cały dodatkowy element, który tworzy etykiety. Na końcu wszystkie te nasze obliczenia wrzucane są do teczki outputowej, która połączona jest z jakimś hotfolderem maszyny drukującej i te elementy są przesyłane natychmiast do tejże maszyny. Proszę Państwa, jaki jest efekt działania takiego skryptu? Po pierwsze sprawdźmy, czy to zlecenie zostało już przetworzone. W bazie danych mamy status new zamienił się na status completed, to znaczy, że nasz system przetworzył nasze zlecenie. Jakie mamy pliki wyjściowe? Otóż na wyjściu otrzymaliśmy plik, który jest etykietą. Ta etykieta ma wszystkie parametry potrzebne do tego, żeby zidentyfikować, na jakim materiale została wydrukowana i tak dalej, i tak dalej. Wszelkiego rodzaju jakieś dodatkowe informacje, które sobie życzył klient. Oprócz tego ma całą sekcję, w której pokazujemy również, jaki jest to typ naszej tapety, co żeśmy tak naprawdę wyprodukowali oraz wszystkie informacje, które są potrzebne do tego, żeby taką tapetę prawidłowo konfekcjonować. A więc jest barcode, są dane klienta, wszystko to, co jest potrzebne, żeby takie zlecenie do klienta wysłać. No i oczywiście plik produkcyjny, który tym razem jest już plikiem, który został wykadrowany, ma oczywiście odpowiednią wielkość, ma oczywiście odpowiednią rozdzielczość. Taki plik przez klienta jest zasysany do jego systemu hotfolderowego i jeśli ten system jest połączony już z konkretną maszyną drukującą, z hotfolderem takiej maszyny drukującej, to w pełnym automacie taka tapeta jest drukowana. Później oczywiście odpowiedni system łączy ze sobą etykietę i wydrukowaną tapetę i wysyła do naszego klienta. Proszę Państwa, jak widać, taki system automatyzacji jest no, bardzo przydatny dla takiego klienta, ponieważ tak naprawdę wszystkie elementy tego systemu są zautomatyzowane w taki sposób, że nie mamy tutaj praktycznie operatora. To, co robi klient, wyklikiwane jest tylko i wyłącznie na stronie internetowej klienta, natomiast cała reszta, a więc cały ten proces kadrowania, tworzenia poszczególnych elementów jest już procesem naszej automatyzacji i odbywa się bardzo szybko, bardzo sprawnie. W momencie, gdybyśmy w takiej naszej bazie danych zauważyli, że pojawiają się nowe zlecenia ze statusem new, no to one będą automatycznie pozyskiwane. Oczywiście to, z jaką częstotliwością nasz system będzie odsłuchiwał naszą bazę danych, zależy tylko i wyłącznie od nas. Tutaj na samym początku takiego flow znajduje się taki konektor, który co 90 sekund odpytuje naszą bazę danych. Oczywiście, jeżeli chcemy zwiększyć prędkość odpytywania naszej bazy, to również możemy sobie to bez problemu, ten parametr możemy bez problemu sobie zmienić na krótszy czas odpytywania naszej bazy danych. Oczywiście taki system musi również posiadać jakąś metodę informowania o błędach, w związku z czym na różnych etapach komunikacji z bazą danych mamy powstawiane konektory, które przy pomocy odpowiedniego statusu wysłanego mailem informują naszego klienta, że coś poszło nie tak lub coś zostało prawidłowo zrealizowane. Gdybyśmy na przykład nie mogli pobrać pliku, czyli zauważyliśmy, że pojawił się nowy rekord w naszej bazie danych, ale na etapie przetwarzania tego rekordu nie mogliśmy pobrać pliku, to nasz system zwróci przy pomocy maila. Najpierw oczywiście w bazie danych pojawi się status error, natomiast na końcu zostanie wysłany mail, przy pomocy którego dowiemy się, że nasze zlecenie zostało źle przetworzone. Mam nadzieję, że ten przykład był bardzo ciekawy. Zapraszam oczywiście do kolejnych prezentacji.